Podpisaliśmy już kontraktów o charakterze wojskowym na prawie pięćset milionów złotych. Przed nami w przetargach kolejne dziewięćset. To, do czego się przygotowujemy, to Ukraina. Przygotowujemy się na powrót, żeby, żeby wejść do Kijowa, żeby uruchomić tam nasze biuro. Więc Ukraina też nas pod tym względem interesuje.
Mhm.
Taki mam apel do wszystkich, żebyśmy my jako polscy przedsiębiorcy byli w stanie ze sobą rozmawiać.
Dzień dobry, witam serdecznie, Dariusz Dziduch, witam z trzydziestego czwartego Forum Ekonomicznego w Karpaczu, a moim i Państwa gościem jest Andrzej Sterczyński, prezes Unibep. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Mało zleceń, duża konkurencja. Tak można byłoby podsumować sytuację w branży budowlanej, a może nie do końca jest tak, jak mówię. Natomiast dlaczego tak jest? Z czego to wynika? Skąd ta sytuacja?
No, temat rzeka, bym powiedział, ale jak pan powiedział, mało zleceń, duże oczekiwania, to powiedziałbym, zależy gdzie. Nasze budownictwo składa się z wielu segmentów, więc oczywiście są sektory, są segmenty, które przeżywają dzisiaj faktycznie deficyt zleceń, ale są sektory, które się jakoś tam powoli rozwijają i mają się nieźle. Zacznę może, kilka słów powiem o kilku z nich. Zacznę może od infrastruktury. Tutaj faktycznie jest problem, bo nasz główny zamawiający, czyli G D D K, która decyduje o kontraktach o charakterze dróg ekspresowych i autostrad, przewidziało czternastomiliardowy plan inwestycji na ten rok, trzysta trzydzieści kilometrów dróg. Zrealizowało w formie zleceń podpisanych lub też udzielonych ofert i przetargów ogłoszonych może w okolicach piętnastu procent z tego założenia. Przeciągają się procesy związane z warunkowaniami o charakterze ekologicznym i o charakterze środowiskowym i to powoduje, że, że te przetargi się po prostu przesuwają. Zamawiający twierdzi, że do końca roku jest w stanie zrealizować zapowiadane w grudniu zeszłego roku plany, jeżeli chodzi o nowe przetargi. Natomiast dzisiaj faktycznie na tym tle tutaj cała branża bardzo istotnie konkuruje ze sobą, walcząc o każdy przetarg, o każde zlecenie i to powoduje tą bezpardonową wojnę cenową między uczestnikami rynku. Także drogi niestety jeszcze czekają na swoje otwarcie. Lepiej jest kolei. Kolej ogłosiła, jeżeli dobrze pamiętam, szesnaście i pół miliarda złotych w tym roku do, <clears throat> do rozpoczęcia jako nowe przetargi i kontraktem, przetargiem na budowę stacji Warszawa Wschodnia, którą ogłoszono w zeszłym tygodniu, niniejszym można powiedzieć, że zrealizowała z nawiązką ten plan, czyli już mimo tego, że jesteśmy dopiero po siedmiu miesiącach, po ośmiu miesiącach roku, to tak naprawdę P K P P L K już realizuje ten program z nawiązką. Domyślam się, że jest to spowodowane faktem, że głównym beneficjentem K P O jest kolej. W związku z tym następuje, następuje sprzężenie, jak gdyby sprzężenie tych, tych wydatków związanych właśnie z realizacją K P O i tutaj na tym tle ta branża, ta część segmentu ma się lepiej.
No, budownictwo mieszkaniowe, wszyscy wiemy, w jakiej sytuacji są dzisiaj deweloperzy. Branża budowlana, jeżeli chodzi o budownictwo mieszkaniowe, pierwszy kwartał pokazała dość dobry, bo tam pojawiła się pewna zieleń, analizując pierwszy kwartał i drugi kwartał rok do roku, ale to jest kwestia raczej, bym powiedział, nie kulminacji zleceń albo jakiegoś pozytywu na tym, na tym tle, na tym rynku, natomiast niską, raczej bym to zdefiniował jako niską bazę. W zeszłym roku pierwszy kwartał, drugi kwartał to były początki już kryzysu branży deweloperskiej, no i to spowodowało, że mamy efekt niskiej bazy. Podobnie jest na rynku niemieszkaniowym, właściwie od kilku kwartałów branża niemieszkaniowa się ma słabo. Jedynym wyjątkiem oczywiście jest segment wojskowy, który coraz bardziej, coraz prężniej się rozwija. Natomiast też tych zleceń jeszcze nie ma tak dużo. W tym roku siedem i pół miliarda na infrastrukturę związaną z tarczą wschodnią. W przyszłym roku więcej, ale to się rozwinie, ale to rozwija się w takim tempie, bym powiedział, jeszcze, jeszcze, jeszcze słabszym. Przed nami dopiero ten cały duży benefit. No i energetyka, ogromne inwestycje na lata aż do dwa tysiące trzydziesty, trzydziesty piąty czy dwa tysiące czterdziesty, budowa instalacji atomowych, elektrowni atomowej, budowa nowych sieci przesyłowych, sieci dystrybucyjnych. To jest, jak jeżeli dobrze podliczyłem, to jest prawie pięćset miliardów złotych, nawet więcej, prawie sześćset miliardów złotych, natomiast to też się dopiero rozkręca. Także realizu-, odsumując, podsumowując odpowiedź na Pana pytanie, branża się musi do tego dostosować, do tego, co na rynku jest. Różne są segmenty, różne są sektory. Unibep, my i każdy właściwie z naszych konkurentów podobnie działa, czyli szuka miejsca w tych niszach, w tych, w tych segmentach, tam gdzie po prostu są pieniądze. I w tym, na tym tle stykamy się, na tym tle ze sobą konkurujemy, a fakt, że tych zleceń właśnie na tej części głównie inżynieryjnej nie jest tak dużo i też kubatura przeżywa swój, swój deficyt w nowych zleceniach, no to następuje ogromna, bezpardonowa wojna cenowa.
Mhm, no właśnie, trochę pan odpowiedział na moje pytanie. Unibep jest spółką działającą w wielu segmentach branży budowlanej. No i właśnie, które z tych rodzajów, segmentów inwestycji są dla was najbardziej perspektywiczne w najbliższych latach?
Bardzo dobre pytanie i odpowiedź jest tak właściwie, można powiedzieć, konsekwencją tego, co powiedziałem wcześniej, czyli my też szukamy swojej, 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 swojego takiego konia pociągowego. Jesteśmy firmą, która ma siedzibę w Bielsku Podlaskim, czyli krótko mówiąc, my jesteśmy na terenie szeroko pojętej Tarczy Wschód. Jesteśmy bardzo istotnie, żywotnie zainteresowani udziałem w budowie tych instalacji o charakterze militarnych, ale też jesteśmy do tego perfekcyjnie przygotowani, bo po pierwsze mamy zasoby, po drugie mamy, mamy możliwości, a po drugie znamy teren.
I w związku z tym pierwszym tym ogniwem naszego zainteresowania jest wojsko, instalacje militarne. Dzisiaj praktycznie uczestniczymy w budowie, czy staramy się sięgać po wszystkie kontrakty, które tylko są w zasięgu ręki, a są roz, będą ogłaszane przez R Z I, W Z I czy, czy też A M W, Agencję Mienia Wojskowego. W tym roku prawie, że dzisiaj, dzisiaj podpisaliśmy już kontraktów o charakterze wojskowym na prawie pięćset milionów złotych. Przed nami w przetargach kolejne dziewięćset. Praktycznie każdy kontrakt będzie nas tutaj bardzo e, mocno e, intrygował, żeby, żeby naprawdę do niego, do niego sięgać. Po drugie, energetyka. Zainwestowaliśmy dwa i pół roku, trzy lata temu w segment energetyczny. Przeżyliśmy pewnego rodzaju choroby dzieci, dzie-, wieku dziecięcego. To już za nami, odrobiliśmy zadania, odrobiliśmy lekcje. Jesteśmy do tego przygotowani. Dzisiaj w ramach tego segmentu, tego sektora znaleźliśmy swoje miejsce. Są to elektrociepłownie, ale jest takie mniejsze o charakterze kogeneracyjnym. Uczestniczymy w tych przetargach. Wygraliśmy jeden z największych kontraktów, właściwie największy kontrakt w historii Unibepu. Dzisiaj dla P G E to jest budowa kogeneracyjnego bloku w Krakowie. Już dzisiaj realizujemy kontrakt też w Elblągu w tym zakresie. Będziemy o takie typu kontrakty sięgać. Nie mamy ambicji na wielkie bloki energetyczne, które też mają być przekształcone na bloki o charakterze gazowym. Chcemy uczestniczyć w tych mniejszych kogeneracyjnych instalacjach i w tym duchu tutaj będziemy się rozwijać dalej intensywnie. Bardzo mamy duże ambicje też na linie przesyłowe. Trudny, bardzo trudny sektor. Na razie nie mamy referencji, ale powoli budujemy zespoły, które nam pozwolą właśnie jak gdyby w tym segmencie zaistnieć. No i ciepłownictwo biom-, biomasowe, spalarnie odpadów, spalarnie biomasowe, biogaz, to są te tematy, które też mamy już referencje. Właśnie zakończyliśmy jeden z dużych kontraktów dla Enei w Białymstoku. Jest to instalacja dla miasta gazowo-olejowa i też z tymi referencjami chcemy iść na rynek. To jest drugi sektor, więc energetyka. No i trzeci oczywiście bardzo istotny, to jest to, co nas, to do czego się przygotowujemy, to Ukraina. Wiem, że pan będzie tam zainteresowany jeszcze tematem ukraińskim, ale powiem, że w Ukrainie jesteśmy i historycznie byliśmy, budowaliśmy elementy, budowaliśmy instalacje, budowaliśmy budownictwo kubaturowe i w Kijowie, i w Charkowie. Dzisiaj przesunęliśmy cały zespół bardziej na zachód i przygotowujemy się na powrót, żeby, żeby wejść do Kijowa, żeby uruchomić tam nasze biuro. Więc Ukraina też nas pod tym względem interesuje.
Mhm. Czyli widzicie szansę również w odbudowie Ukrainy, bo też pojawia się taka narracja, że polskie firmy to w sumie z tego, z tej odbudowy Ukrainy niewiele, niewiele tam zdziałają, niewiele zarobią, bo znajdzie się ktoś szybszy, sprytniejszy, ale no, czy tak jest w rzeczywistości?
No, przez tą, ten rys historyczny, który pan, Państwu opowiedziałem, przez to, że właśnie budowaliśmy centra handlowe, to były centra handlowe i w Kijowie, i, i w Charkowie, poznaliśmy ten segment, poznaliśmy, posiedliśmy wiedzę, która jest niezbędna, żeby to robić, żeby budownictwo miało treść o charakterze, bym powiedział, komercyjnym. I mamy ludzi, mamy umiejętności, wiemy, jakich błędów unikać. W związku z tym śmiem twierdzić, że zresztą Unibep, marka Unibep, ten szyld jest dobrze znany na rynku ukraińskim przez naszych zamawiających. W związku z tym śmiem twierdzić, że na tej fali możemy zbudować dobry potencjał rozwojowy. Tort, który rynkowy, który jest do dyspozycji, wiadomo, to, to nie będę jak gdyby powtarzał, ale wszyscy wiemy, że to są miliardy dolarów. Odbudowa Ukrainy ma pochłonąć dziesiątki, pięćset, kilkadziesiąt miliardów dolarów, w związku z tym tutaj miejsce dla każdego się znajdzie. Ważne jest, taki mam apel do wszystkich, żebyśmy my jako polscy przedsiębiorcy byli w stanie ze sobą rozmawiać i te umiejętności jakoś konsolidować, aby wszyscy jak najmniej popełniali błędów, a tych błędów będzie sporo, tak jak pan delikatnie wspomniał.
Na sam koniec jeszcze chciałbym poruszyć temat rynku pracy i sytuacji migrantów. Mówi się też dużo o Ukraińcach, którzy stanowią tę największą grupę. Są też istotną częścią branży budowlanej, są istotną częścią z tej strony pracowników, osób zatrudnionych. Czy widzi pan jakieś ryzyka związane z potencjalnym odpływem tych osób?
Branża budowlana oczywiście jest skoncentrowana na pracownikach fizycznych i zasobach ludzkich, bo bez tego nie da, nie do zastąpienia przez sztuczną inteligencję.
Nie do zastąpienia przez A I.
Oczywiście są miejsca, gdzie sztuczna inteligencja się pojawia w zarządzaniu, w projektowaniu, ale, ale na budowie, krótko mówiąc, trzeba rąk do pracy i tyle. Więc oczywiście dzisiaj korzystamy z faktu, że jest z nami zespół pracowników z Ukrainy. Liczę, że w budownictwie, jak jeżeli mamy, jeżeli mówimy, że około miliona Ukraińców mieszka dzisiaj w Polsce, to tak zakładam, że około dziesięć procent z nich jest zatrudnionych w budownictwie. Natomiast to nawet nie chodzi o, o, o Ukraińców, nie chodzi o tą grupę e, społeczną, tylko w ogóle imigrantów. I tutaj faktycznie, jeżeli będziemy mieli takie, taką kulminację tych inwestycji, no bo te przesuwające się inwestycje w drogach, te przesuwające się inwestycje w energetyce, które dzisiaj rodzą skutki właśnie polegające na tym, że walczymy właściwie o każdy przetarg między sobą. Jeżeli one wejdą w rynek i uruchomią się w formie realizacji, w formie budownictwa, przypomnę, że kontrakty o charakterze drogowym mają ten charakter, że są kontraktami projektuj i zbuduj, czyli pomimo wygranej Wygranego przetargu generalny wykonawca dopiero przystępuje do projektowania, a realizacja następuje po załóżmy roku czy półtora roku czasu, czasami nawet dłużej. W związku z tym gdzieś tam dwudziesty szósty, koniec dwudziesty siódmy, ósmy może się właśnie zarysować duża i istotna kulminacja w realizacji, a w związku z tym jeszcze do tego, gdyby się okazało, że dość radykalnie skończy się wojna na Ukrainie i nastąpi, nastąpi proces odbudowy Ukrainy, to już nawet nie chodzi o to, że to nasi, nasi, nasi partnerzy z Ukrainy wrócą do swojego kraju, to po prostu Polacy się przesuną, bo tam będzie całe, e, całe centrum i spektrum tych prac budowlanych. To może spowodować, że w Polsce nastąpi pewnego rodzaju brak siły roboczej i to naprawdę w dużym, w dużym, duży, w dużej skali. W związku z tym bez współpracy generalnych wykonawców oraz rządu w zaadresowaniu tych tematów, to nie będzie sposób tego, odpowiedni sposób zaadresować. Więc tutaj apel też apeluję do nas, do, do zamawiających oraz do rządu, żeby pracować wspólnie nad tym, żeby zapełnić, zapewnić pracę rąk ludzkich i pracowników fizycznych na budowach właśnie w tych najbliższych latach.
I tym apelem zakończymy naszą rozmowę. Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim i Państwa gościem był pan Andrzej Sterczyński, prezes grupy Unibep.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.